Samorozwój versus reszta świata. Czym właściwie jest rozwój osobisty? Rzucimy sobie kilka kwestii. Rozwój osobisty to nauka. Prawda czy mit? Prawda. Ktoś mówi prawda, ktoś mit? Cisza na sali. Jest to mit. Dlaczego jest to mit? <laughs> Jest. Dlaczego jest to mit? Z tego względu, że nauka to jest dziedzina, z której my możemy w jakiś sposób dostawać stopnie naukowe. Nie wiem, czy słyszeliście o tym, że ktoś jest magistrem rozwoju osobistego albo <laughs> magister coach, czy cokolwiek innego. Więc to póki co nie zyskało miana nauki. Jak to wyglądało w ogóle na świecie? Jak to się zaczęło? Ponieważ tak na dobrą sprawę z antropologicznego punktu widzenia możemy powiedzieć, że każde społeczeństwo, każda kultura wykształciła na przykład zabawę i każda z kultura wykształciła coś takiego jak zespół pewnych określonych wierzeń, takie powiedzmy religie i tak dalej, i tak dalej. I wśród tych wierzeń, wśród tych religii i tych praktyk, które były przekazywane z pokolenia na pokolenie, działo się tak, że były również takie rady pokazywane, tak jak co można zrobić, żeby być lepszym człowiekiem, co można zrobić, żeby być lepszym w ogóle dla, dla innych. I to się działo, i to się działo, i to się działo w starożytnej Grecji, w starożytnym Rzymie, i to się działo w epoce nowożytnej, ale tak na dobrą sprawę na dobre zadziało się w Stanach Zjednoczonych z tego względu, że Stany Zjednoczone były uwarunkowane w pewien określony sposób. I pierwszą taką osobą, która w jakiś sposób zainicjowała tego typu działania, a mówimy tutaj, jesteśmy historycznie na przełomie dwudziestego i, e, przepraszam, dziewiętnastego i dwudziestego wieku, czyli mniej więcej tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt, tysiąc dziewięćset dwadzieścia, to jest ten okres, o którym mówimy. To pierwsza taka osoba, która zainicjowała ten rozwój w Stanach Zjednoczonych, która tak spopularyzowała, to jest Napoleon Hill. On napisał takie książki o tym, że jak się skupimy na jakiejś, na jakimś dziedzinie, na jakimś działaniu, będziemy o tym intensywnie myśleć, no to to się może ziścić, to się może spełnić. On akurat tutaj pisał bardzo dużo o, o pieniądzach. Bardzo również ważną osobą był Dale Carnegie. Z Dale'em Carnegie mogliście się spotkać przy okazji różnych książek. On pisał takie bardzo proste podręczniki. Na tamte czasy w Stanach Zjednoczonych, mniej więcej dwudziestolecie międzywojenne, ten okres, to były książki naprawdę przełomowe. Ja na przykład miałem szansę zresztą czytać książkę Dale'a Carnegie'ego, która jest poświęcona przemawianiu publicznemu i nadal uważam, że jest to książka, która trzyma poziom. Więc on pisał książki może nie silnie merytoryczne, merytoryczne, jeżeli chodzi o same badania naukowe, ale naprawdę mocna praktyka. No i oczywiście te słynne Potęga podświadomości Murphy'ego i ten cały sekret to są właśnie te takie początki rozwoju osobistego Stany Zjednoczone. Popatrzmy teraz, co się dzieje między innymi w naukach biznesowych, bo w tym dwudziestoleciu wojennym pojawiło się takie bardzo interesujące badanie, które jest, uwaga, tu będzie mój angielski, efekt Hawthorne.
I co się stało? Co, co to było za badanie? To było bardzo dobre badanie. Mianowicie badacze weszli do fabryki. Ta fabryka była podzielona na dwie części. I na jednej części byli robotnicy pracujący na taśmach i na drugiej byli robotnicy, którzy pracują na taśmach. I padło pytanie, dobra, czy jeśli zmienimy oświetlenie, to czy ci robotnicy, którzy pracują w lepiej oświetlonej części sali, będą pracować lepiej? I się okazało, że co? Zmienili i pracowali. Wszyscy. I zaczęli się zastanawiać, okej, dobra, to zaraz. Światło w takim razie nie jest tym bodźcem, który aktywuje tych robotników, więc zaczęto zmieniać różne inne czynniki. I się okazuje, że nadal ta efektywność pracy wzrastała. I wniosek z tego badania był taki, że tu nie chodzi o światło, tylko o fakt, że ktoś się tymi ludźmi zainteresował. I to drastycznie podniosło poziom motywacji. I to w Stanach Zjednoczonych było takie... I od tego momentu można powiedzieć, że możemy myśleć już o czymś takim jak nauki biznesowe, gdzie te, ta psychologia, socjologia i tego typu inne badania zaczęły się troszeczkę koncentrować na tym, jak to faktycznie wykorzystać. I w Stanach Zjednoczonych zaczęto to robić i naprawdę zaczęli to robić w sposób kapitalny. Jedną z takich osób, która spopularyzowała tego typu działania, no jest właśnie Peter Drucker. Peter Drucker to jest osoba, która napisała kilka przełomowych książek. Jest ona związana, Peter jest, Drucker jest taką osobą, która jest uznawana za jednego z ważniejszych myślicieli. Napisał kilka popularnych książek, na przykład um, książki dla menadżerów konkretnie, które sprawiły, że menadżerowie byli, przestali być um, rozumiani jako robotnicy, tylko zaczęli być bardziej rozumiani jako pracownicy intelektualni i w ten sposób gdzieś tam to rozwijano. No i co na to nauki społeczne? Czas sobie leci, rozwijają się nauki biznesowe, nauki gdzieś tam społeczne też się rozwijają i są mniej więcej lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte i mniej więcej w tym okresie lat siedemdziesiątych zaczynają się te nauki splatać. I pojawiają się pierwsze takie osoby, jak chociażby Zig Ziglar, jak właśnie między innymi w tym okresie zaczyna się pojawiać Brian Tracy, które zaczynają w jakiś sposób praktyczny zbierać tą wiedzę. Swoją drogą Brian Tracy jest osobą, którą wy możecie kojarzyć takiego, jako takiego człowieka od bardzo interesujących, chociaż czy zobaczymy zaraz, książek na temat tego, jak zrobić coś, żeby być lepszym. Ja czytałem kilka książek Briana Tracy'ego. On jest mocno pragmatyczny i sam zresztą w swoich wywiadach mówił, że on sprawdza jakąś technikę w ten sposób, że ją sprawdza, jak ona jest ok, to on ją wykorzystuje i wrzuca ją do swojej książki, jak nie, to ją wyrzuca. To jest jego styl działania. Za to do mnie te książki tak średnio przemawiają. Powiem wam, która książka Briana Tracy'ego do mnie przemawia najbardziej. Jest to książka Skuteczne metody sprzedaży. Z tego względu, że w książce Skuteczne metody sprzedaży Brian Tracy w taki bardzo mocny sposób spopularyzował tak zwany model nowej sprzedaży, gdzie klienta nie traktuje się jako portfel, z którego trzeba wyjąć pieniądze technikami manipulacji, ale jako partnera biznesowego. I on w ogóle zaczynał jako sprzedawca. On bardzo ciekawe życie miał swoją drogą, możecie o nim poczytać, jest chłopak, który naprawdę poszalał po świecie.
No i właśnie, jak to wszystko ma się do samodoskonalenia? Ano mianowicie w taki sposób, że są zauważalne nurty w tym całym rozwoju osobistym. Jednym z tych nurtów jest właśnie ten nurt taki, wiecie, magiczny, na zasadzie uwierz w siebie, a wszystko się ułoży, myśl pozytywnie i tak dalej, i tak dalej. A drugi ten nurt jest skoncentrowany troszeczkę bardziej na badaniach naukowych, na takim twardym staniu na ziemi, zastanawianiu się faktycznie, co my możemy zrobić z tymi danymi, które nam się udało zebrać. Jaką książkę bym Wam polecił w takim razie na sam początek? Taką delikatną. To jest książka Charlesa Duhigga, Mądrzej, szybciej, lepiej. I teraz ja spojrzę na tytuł tej książki i się zastanowię, czy rzeczywiście powiedziałem dobrze. Jest, jest dobrze. Mądrzej, szybciej, lepiej. Dlaczego polecam Wam tę książkę? Bo to jest książka, która jest napisana świetnym językiem, która, którą się bardzo dobrze czyta, która opiera się o bardzo ciekawe studia przypadków, o ciekawe historie oraz o ciekawe badania i która koncentruje się na takich podstawowych elementach, które są związane z rozwojem osobistym. Mam nadzieję, że jesteście na tyle inteligentnymi ludźmi, że będziecie w stanie wyłapać, co z tą wiedzą zrobić. Lecimy dalej. Rozwój osobisty zajmuje się wszystkim. Prawda czy mit? Pokażcie tak łapkami. Góra, dół. Jest? Ok, wszystko. Tak, to jest prawda. Rozwój osobisty zajmuje się absolutnie wszystkim. Ale czy powinien? Dlaczego tak jest, że rozwój osobisty zajmuje się wszystkim? Pomyślmy o tym, że mamy coś takiego jak kompetencje miękkie i kompetencje twarde. Miękkie są fundamenty, a twarde są specjalizacje. I teraz zobaczcie, jeżeli ja potencjalnie jestem osobą, która umie sprzedawać, jestem sprzedawcą i ja sprzedaję jakieś produkty medyczne, to jestem w stanie te produkty sprzedać zarówno osobie, która jest lekarzem, jak jestem w stanie te produkty sprzedać zarówno osobie, która jest na przykład dentystą, w zależności od tego, gdzie, gdzie działam. To jestem w stanie sprzedawać określone produkty medyczne. I teraz tak, wyobraźmy sobie, że jestem zwolniony. Zwalniają mnie z pracy, no niestety już nie sprzedaję produktów medycznych. I teraz tak, ja umiem sprzedawać, więc ja jako ktoś, kto umie sprzedawać, mogę pójść gdzie indziej i na przykład zacząć sprzedawać produkty takie jak chociażby aplikacje mobilne. Moja specjalizacja twarda się zmieni. To już nie jest specjalizacja skoncentrowana wokół medycyny, ale wokół aplikacji mobilnych. I fundamentem tej właśnie, tej właśnie, tego, tego mojego komponentu, kim ja jestem jako sprzedawca, fundamentem jest sprzedaż. To jest ta, ten, ta umiejętność miękka. Ja umiem sprzedawać. To, czy będę sprzedawał medyczne jakieś kwestie, jakieś produkty, czy na przykład aplikacje mobilne, to już jest druga sprawa. I teraz zobaczcie, jeżeli robimy jakieś, jakaś interesująca rzecz się pojawia, jakiś, jakiś nowum w świecie dla lekarzy, to z, ono będzie związane tylko z tymi osobami, które są związane z medycyną, prawda?
Ale jeśli się pojawi coś, co jest związane z na przykład Javą albo z aplikacjami, to to będzie interesujące tylko dla tych osób. A jeśli się pojawi jakieś nowum, które dotyczy sprzedaży, to to pole jest znacznie większe. I tak jest właśnie z rozwojem osobistym. On ma bardzo duże, szerokie pole z tego względu, że zajmuje się kompetencjami miękkimi. Świetnie jest być dobrym pracownikiem, można mieć świetnie osiągane cele zarówno na studiach, będąc studentem, jak i będąc wykładowcą. I my się śmialiśmy, bo jestem socjologiem z wykształcenia. Kiedyś na zajęciach mieliśmy takie spotkanie i w sumie doszliśmy do wniosku, że jest coś takiego, jak, jakbyśmy się uparli, że możemy zrobić socjologię krzeseł. Ja może jakby zróbmy socjologię krzeseł, bo dlaczego nie? To jest śmieszne, ale chciałem wam zadać pytanie, czy wiecie, jak, jak, jak są skonstruowane krzesła w McDonaldzie? To taka ciekawostka, krzesła w McDonaldzie są tak skonstruowane, żeby wygodnie się na nich siedziało siedem minut. Więc jednak potem się człowiek zastanawia, okej, dobra, może ta socjologia krzeseł to by nie było aż takie, aż takie złe pójście w tym kierunku, tak? Mamy psychologię wszystkiego, możemy zrobić psychologię wszystkiego, możemy zrobić socjologię wszystkiego i to samo jest samodoskonalenie. Możemy mieć rozwój osobisty absolutnie wszystkiego, rozwój osobisty samochodów i czegokolwiek innego. No już może przesadzam, ale chciałem wam troszeczkę dać taki obraz. Więc czym jest samodoskonalenie i czym się zajmuje? Tak naprawdę rozwój osobisty to są wszystkie praktyki, które sprawiają, że wasze życie jest lepsze. Ale nie należy tego mylić z praktykami, które sprawiają, że wasze życie nie jest gorsze. Co to znaczy? Jakbyśmy sobie wyobrazili takie wahadło. To wahadło wskazuje takie wartości od minus dziesięć przez zero do plus dziesięć. To rozwój osobisty zajmuje się tym przedziałem. Rozwój osobisty zazwyczaj mówi ludziom tak: hej, słuchaj, twoje życie jest ok, chcesz, żeby było na przykład na plus dziesięć, to wtedy powiedzmy jakieś są sposoby i tak dalej, i tak dalej. A żeby być jeszcze bardziej dokładny, tym się zajmuje tak zwana psychologia pozytywna. Za to psychologia klasyczna zajmuje się tym, że na przykład jeśli ktoś ma depresję i jest na minus trzy, to co trzeba zrobić, jak tę osobę z tej na przykład depresji wyciągnąć na zero. I tym zajmuje się psychologia. Problem z rozwojem osobistym jest taki, że się pcha tam, gdzie nie trzeba. Że ludzie mówią, że jesteśmy w stanie wyciągnąć kogoś z minus trzy za pomocą technik, które się stosuje w psychologii pozytywnej, a tego się po prostu nie da zrobić. Rozwój osobisty zajmuje się takimi właśnie praktykami, które pomagają nam w życiu, żeby być w życiu lepszym, ale trzeba wziąć cały czas pod uwagę to, żebyśmy byli na takim poziomie startowym zero. Jaką książkę Wam polecę, żeby przełamać ten impas? Chciałbym Wam polecić taką książkę jak książka Inteligencja emocjonalna Daniela Golemana. Jest to bardzo dobra książka o uczuciach i o emocjach. Także jak traficie kiedyś na takich trenerów, którzy Wam mówią, jest ci smutno, przestań być smutnym, zacznij być wesołym, no nie? To sami zobaczycie, jak na przykład psychologia ewolucyjna patrzy na emocje i sami się przekonacie, że uczucie smutku wcale nie jest złe samo w sobie. Ono negatywnie jest przez nas odbierane, bo czujemy się niekomfortowo, ale ono ma naprawdę głęboki sens, jeżeli chodzi o nasze ewolucyjne istnienie.
Kolejna rzecz. Rozwój osobisty działa na wszystkich. Prawda czy mit? Łapki góra, dół. Wszyscy, wszyscy w dół, o, są łapki w górę. To zależy. <laughs> Haha! To jest taki mit, myk, który miałem przygotowany. To zależy. Oczywiście, że tak. To są kwestie związane z problemem implementacji zmiany w człowieku, bo każdy człowiek zmienia się inaczej. Są różni ludzie. Różni ludzie mają różne swoje ambicje, różni ludzie mają swoje różne plany, różni ludzie mają swoje różne doświadczenia i nie jest tak, że każda metoda, każda technika będzie idealnie działała na każdego. A jednak mimo wszystko gdzieś tam w tym rozwoju osobistym te coache takiej średniej jakości mówią, że skoro to działa u mnie, to ma działać u ciebie. No niekoniecznie. A potem jest pytanie, nie działa? Jesteś idiotą, marnujesz mój czas. Z takimi opiniami się spotkałem w swoim życiu, że po prostu trener zapraszał na środek, była przerabiana jakaś technika, był przerabiany jakiś fragment, coś, co miało pomóc tej osobie. Okazywało się, że ta osoba w ogóle nie odczuwała zmiany i w ogóle nie odczuwała, że to jej pomaga. No i zamiast problem być rozwiązany, to została <laughs> zwyzywana. Więc tak to wygląda. I każdy się rozwija, każdy z nas się rozwija, wy też się rozwijacie, studiujecie, więc jak studiujecie, to się chcąc nie chcąc rozwijacie, ale po prostu nie każdy jest łatwowierny. I nie każdy kupi te tony bajery, którą się wylewa na tych ludzi i niestety, to niestety dla tych ludzi, tak? Ale bardzo mi szkoda tych osób, które są delikatne. Z tego względu, że bardzo często zdarza się, że te osoby, które są po trudnych przejściach życiowych, są tymi osobami, które wpadną w te sidła i w te pułapki różnych osób, które nie będą miały żadnych skrupułów, żeby wykorzystać ich, ich portfele. Często są to na przykład osoby starsze, albo są to osoby po tragicznych i traumatycznych przejściach, takie jak na przykład strata kogoś bliskiego z rodziny. I jestem naprawdę, czasami się zastanawiałem, jakim to trzeba być człowiekiem, żeby w ogóle, wiecie, móc postępować w tak nieetyczny sposób. No ale zamiast, zamiast się zastanawiać, co, jak krytykować, że jest źle, to doszedłem do wniosku, że dużo lepiej wyjść z jakiejś konkretnej kontry. No i właśnie, konkretni ludzie robią konkretne rozwiązania. Ja myślę, że jeżeli będziecie chcieli się rozwijać, to znajdziecie swoją własną drogę i chciałbym, to co ja bym chciał uzyskać dzięki temu wykładowi, to to, żebyście patrzyli na to wszystko poprzez pryzmat bardziej takiej literatury popularno-naukowej, zanim weźmiecie, weźmiecie do ręki jakąś książkę na zasadzie zrób to i to, żeby twoje życie było bardziej szczęśliwe. Jaką książeczkę chciałbym wam z tej okazji polecić? No to nie byłbym sobą, gdybym teraz właśnie w tym momencie nie wyciągnął tego tomiszcza, czyli Psychologii Społecznej, która jest napisana przez Wilsona, Ackerta i Aronsona. Zawsze zapominam kolejność. Jest to bardzo dobra książka, która ma naprawdę, to jest jeden z podręczników swoją drogą studentów psychologii, która zawiera w sobie bardzo wiele badań, bardzo konkretnych badań, które naprawdę mierzy się z określonymi informacjami i jest z tego bardzo dużo dla, dla Was.
Jakie są wnioski z tej części, moi drodzy? Dobry rozwój osobisty jest dobry, zły jest zły. Tak sobie zaplanowałem, że mimo wszystko jakiś tam element takiego pseudo-coachingu wrzucę, ale widzę, że ten suchar nie zaskoczył, więc mam nadzieję, <laughs> że kiedyś gdzieś w przyszłości będzie lepiej, ale warto czytać, to na pewno. To jest to, co bym chciał, żebyście wiedzieli. Warto czytać, warto czytać dobre książki, warto orientować się w literaturze. Z tego względu ja mam taką swoją małą, prywatną krucjatę. Z każdym wykładem, jakim tutaj jestem, na YouTubie zawsze gdzieś ta literatura jest, literatura, przepraszam, jest i można sobie poczytać, można sobie wziąć książki, żebyście ominęli te wszystkie pozycje typu coaching, coachingowania, coachujących coachy, czy coś w tym stylu. No dobra, znamy ogólny zarys tego, jak wygląda rozwój osobisty w, w ogóle na świecie. No to porozmawiajmy teraz o czym innym.